Droga duszo, dziś zostaniesz pozytywnie zaskoczony, ponieważ ktoś, kogo nigdy byś się nie spodziewał, jest całkowicie oczarowany Twoją energią, Twoim sposobem bycia i blaskiem, który emanujesz. Ta wiadomość dotarła do Ciebie, ponieważ aniołowie chcieli, aby tak się stało. Nic nie dzieje się przypadkiem. A jeśli słyszysz te słowa, to dlatego, że przygotowane zostało dla Ciebie szczególne objawienie dotyczące Twojego życia miłosnego. Pozostań ze mną do końca, ponieważ to, co zostanie tutaj powiedziane, rozgrzeje Twoje serce i przyniesie jasność co do następnych kroków Twojej historii miłości. Aniołowie proszą Cię, abyś przede wszystkim pozwolił swojej energii otworzyć się na przyjęcie. Wpisz w komentarzach imię ukochanej osoby, ponieważ gdy wszyscy razem wysyłamy dobre wibracje, łańcuch miłości się wzmacnia, a wszechświat odpowiada podwójnie. Jest pewien znak zodiaku, który odczuwa Twoją obecność w sposób niezwykle intensywny. Ten znak obserwuje Cię nawet z daleka i coś w nim rozświetla się, gdy myśli o Twoim wyjątkowym sposobie mówienia, uśmiechania się i obdarzania innych. Być może jeszcze tego wyraźnie nie zauważyłeś, ale w jego wnętrzu już dojrzewa szczere i głębokie uczucie. Aniołowie pokazują, że ta osoba nie potrafi ukryć swojej ciekawości wobec ciebie. Każdy szczegół twoich działań budzi w niej pragnienie, aby się zbliżyć, aby poznać twoją istotę i tworzyć chwilę u twego boku. To tak, jakby jakaś niewidzialna siła przyciągała ją w twoją stronę. Powtórz teraz na głos. Zasługuję na prawdziwą miłość. Wypowiedź to zdanie, ponieważ powtarzanie tworzy potężną wibrację i otwiera ścieżki, aby ta energia mogła do ciebie dotrzeć. Znak, który pojawia się w tym objawieniu, znany jest ze swej intensywności. To nie jest ktoś, kto pojawia się w czyimś życiu tylko na chwilę, ale ktoś, kto zostawia głębokie ślady, kto pragnie żyć całą duszą i ciałem historię, która ma sens. I właśnie tego pragnie z tobą. Aniołowie pokazują, że w ciszy swoich myśli ta osoba już robiła plany, już marzyła, by być przy tobie w prostych chwilach codzienności i w wielkich zwycięstwach. To energia, która łączy w sobie czułość, szacunek i prawdziwe przyciąganie. Wszechświat prosi cię, abyś zaufał. Może doświadczyłeś w przeszłości rozczarowań i to zostawiło rany, ale teraz jest inaczej. To zbliżenie niesie ze sobą szczerość, a to, co jest przygotowywane, ma solidne fundamenty, stworzone, by trwać. Możliwe, że wkrótce otrzymasz wyraźne znaki. Niespodziewana wiadomość, zaproszenie, gest czułości, który wydaje się prosty, ale kryje w sobie głębsze uczucie. Nie ignoruj tych znaków, ponieważ są one potwierdzeniem tego, co już zapisane jest w twojej energii. Powtórz ponownie. Zasługuję na prawdziwą miłość. To jest klucz, by utrzymać swoją wibrację wysoko i przyciągnąć dokładnie to, czego pragniesz. To uczucie, które pojawia się znikąd, ale przychodzi z ogromną intensywnością, nie jest wyobrażeniem. To duchowy ruch, który łączy serca i pokazuje, że istnieje coś o wiele większego, co kieruje twoim życiem miłosnym. Znak, który tu się objawia, nie tylko patrzy na ciebie z podziwem, ale także odczuwa wewnętrzne wezwanie, pewność, że bycie u twojego boku jest częścią przeznaczenia. To połączenie jest tak silne, że nawet w najbardziej ciche dni energia nadal między wami przepływa. Istnieje niewidzialna wymiana myśli, emocji i wspomnień, które powtarzają się jak jasne znaki, że nic nie dzieje się bez powodu. Kiedy ta osoba myśli o tobie, w jej sercu pojawia się ciepło, którego nie potrafi zignorować. Miłość, która się rodzi, nie będzie tylko zauroczeniem, ale także partnerstwem. Aniołowie pokazują, że znajdziesz w tej osobie bezpieczne schronienie. Kogoś, kto pragnie być obecny we wszystkich fazach, zarówno w radości, jak i w chwilach wyzwań. Ta obecność będzie tak znacząca, że przemieni sposób, w jaki postrzegasz związki. Nie jest rzadkością, że los łączy dwie dusze na różnych etapach życia, ale kiedy to spotkanie następuje, intensywność jest wyjątkowa. Ta osoba pojawi się w twoim życiu niespodziewanie, być może w chwili, gdy już nie wierzyłeś w nowe możliwości, ale jej spojrzenie wystarczy, aby obudzić głębokie uczucie. Aniołowie pokazują, że to połączenie ma potężną podstawę duchową. Nie chodzi tylko o pragnienie czy przyciąganie, ale o coś, co pochodzi z poprzednich żyć, z wspólnych nauk, z więzi, które już kiedyś zostały zbudowane i teraz powracają, by zostać umocnione. To dlatego magnetyzm jest tak intensywny. Ważne jest, abyś zaufał sobie i nie stawiał barier. Często strach przed oddaniem się potrafi ograniczyć historię, która ma wszelkie predyspozycje, by być wielką. Ta osoba przychodzi z jasnymi intencjami, gotowa ofiarować ci czułość, szacunek i oddanie. Nie pozwól, by niepewności powstrzymały cię przed przeżyciem tej miłości. Życie przygotowuje sytuacje, które naturalnie was zbliżą. Może to być zwykła rozmowa, niespodziewane spotkanie albo nawet zbieg okoliczności, który wydaje się zwyczajny, ale w rzeczywistości jest synchronicznością wysłaną przez aniołów, by was połączyć. Serce tej osoby już jest oddane, nawet jeśli jeszcze nie wypowiedziała tego słowami. Jej czyny, spojrzenia i małe gesty zdradzą intensywność tego, co czuje. A kiedy odwaga przewyższy strach, usłyszysz szczere wyznanie, pełne prawdy. Ta energia miłości przyniesie również uzdrowienie ran z przeszłości. Aniołowie pokazują, że ten związek nie przychodzi tylko po to, by wypełnić pustkę, ale również po to, by przypomnieć, że możliwe jest przeżyć historię lekką i głęboką jednocześnie. To zaproszenie do rozpoczęcia od nowa, bez oglądania się wstecz. Kiedy wasze drogi ostatecznie się skrzyżują, poczujesz, że nie musisz niczego wymuszać. Rozmowy będą płynąć, spotkania staną się coraz częstsze, a pragnienie bycia razem będzie naturalne. Nie będzie miejsca na wątpliwości, ponieważ energia tego związku będzie jasna i mocna. Znak, który objawia się w tej wizji, charakteryzuje się intensywnością emocjonalną. On nie wchodzi w relacje połowicznie. Oddaje całe serce. A to oddanie całkowicie przemieni twój sposób odczuwania i przeżywania miłości. Aniołowie pokazują, że wkrótce zauważysz sygnały w zachowaniu tej osoby. Może to być sposób, w jaki troszczy się o ciebie, niespodziewana uwaga albo spojrzenie, które mówi więcej niż słowa. Te znaki są potwierdzeniem, że przeznaczenie działa. Wszechświat prosi o cierpliwość, ponieważ każdy krok jest prowadzony z doskonałością. Nawet jeśli czasami wydaje się to powolne, wiedz, że wszystko układa się tak, aby ta miłość przyszła w odpowiednim momencie. Boska synchronizacja nigdy nie zawodzi, a kiedy to nastąpi, będzie to intensywne i trwałe. Ta miłość przychodzi również po to, by zainspirować cię do ponownego uwierzenia. Często aniołowie przypominają, że kiedy serce się zamyka, traci się szansę na przeżycie niezwykłych doświadczeń. Ale teraz wezwanie jest jasne. Otwórz się, ponieważ ta osoba nie pojawia się w twoim życiu przypadkiem. Przyszłość, która rysuje się z tego związku, pełna jest bliskości.
Będziecie razem tworzyć wspomnienia, dzielić się sekretami, planami i marzeniami. A każdy mały gest będzie wzmacniał pewność, że jesteście dokładnie tam, gdzie powinniście być. Energia tego znaku niesie ze sobą również porywającą namiętność. Intymność między wami będzie nacechowana prawdziwym oddaniem, szczerością i chwilami, które zapiszą się w twojej pamięci w sposób niezapomniany. To więź, która łączy ciało, umysł i duszę. Aniołowie proszą, abyś ufał swojej intuicji. Twoje serce już czuje tę energię, jeszcze zanim zostanie potwierdzona. Wsłuchaj się w bicie swojego serca, ponieważ ono już rozpoznaje to połączenie i wie, że jest prawdziwe. Ten związek przyniesie również rozwój osobisty. Bycie u boku tej osoby pomoże ci lepiej poznać samego siebie, obudzić talenty i siły, które były uśpione. To spotkanie, które podnosi nie tylko miłość, ale i ducha. Często aniołowie przypominają, że prawdziwa miłość przychodzi wtedy, gdy najmniej jej oczekujemy. I oto jest dar wszechświata, który przychodzi, by zaskoczyć, napełnić twoje życie kolorem, radością i sensem. Obecność tego znaku będzie jak słońce w twoim życiu. Rozświetli najtrudniejsze dni, ogrzeje twoje serce w chłodne noce i da nadzieję w chwilach niepewności. To światło będzie stałe, ponieważ pochodzi z prawdziwego uczucia. Aniołowie proszą, abyś uwierzył w to objawienie. Jeśli ta wiadomość do ciebie dotarła, to dlatego, że jesteś już w synchronii z tą energią. Nie wątp, nie pytaj, po prostu pozwól, by miłość wydarzyła się naturalnie. Nad tym związkiem czuwa boska ochrona. Nic ani nikt nie będzie mógł przeszkodzić w tym, co jest budowane, ponieważ jest to błogosławieństwo wysłane z góry, prezent starannie przygotowany dla twojego serca. Ta miłość zainspiruje również innych wokół ciebie. Twoje szczęście będzie zaraźliwe, a ci, którzy cię otaczają, odczują tę różnicę. Być może jeszcze nie zauważyłeś, jak bardzo jesteś podziwiany, ale ta osoba już rozpoznaje w tobie wyjątkowe cechy, które zachwycają i budzą szacunek. Ona ceni twoją autentyczność, twoją wrażliwość i twój naturalny blask. Aniołowie pokazują, że nie będzie miejsca na gry ani niepewność. Ten znak wie, czego chce i kiedy zdecyduje się wyznać, uczyni to z jasnością i intensywnością. To przyniesie twojemu sercu poczucie bezpieczeństwa i rozwieje wszelkie wątpliwości. Aniołowie pokazują, że znak tej osoby może należeć do jednego z najbardziej stabilnych i godnych zaufania elementów zodiaku Ziemi, albo do jednego z najlżejszych i najbardziej komunikatywnych powietrza. Jeśli to ziemia, poświęcenie, lojalność i konsekwencja będą silnymi cechami tej miłości, przynosząc bezpieczeństwo i zaufanie. Jeśli to powietrze, energia będzie bardziej dynamiczna, radosna i intelektualna, budząc fascynację Twoim umysłem i osobowością, nie rezygnując przy tym z emocjonalnej więzi. Niezależnie od elementu, istota uczucia pozostaje intensywna. Znak ziemi ma tendencję do budowania solidnego związku, opartego na trosce i zaangażowaniu, zawsze obecnego w ważnych chwilach. Znak powietrza wyróżnia się subtelnymi gestami, inspirującymi rozmowami i uwagą dla szczegółów, które pokazują prawdziwe zainteresowanie i podziw. Jeśli osoba ta będzie spod znaku ziemi, zauważysz u niej cierpliwość i wytrwałość, pragnienie budowania czegoś trwałego, co przetrwa próby życia. Jeśli będzie spod znaku powietrza, zauważysz, że szuka połączenia mentalnego i emocjonalnego, pobudzając Twoją ciekawość i osobisty rozwój, jednocześnie utrzymując wokół siebie lekką i przyjemną energię. Ta dwoistość między powietrzem a ziemią pokazuje, że miłość może przejawiać się na różne sposoby, ale zawsze z intensywnością. Element ziemi daje pewność i stabilność, a element powietrza wnosi ruch, innowacje i inspiracje. Oba są jednak zgodne z Twoją energią i planami wszechświata. Nawet jeśli znaki są różne, przyciąganie jest wyraźne i mocne. Ziemia nauczy cię stabilności i głębi emocjonalnej, a powietrze zainspiruje wolność, komunikację i kreatywność. Razem te elementy mogą stworzyć harmonijną równowagę między pasją a bliskością. Aniołowie proszą, abyś zwracał uwagę na znaki. Jeśli w jej zachowaniu pojawi się cierpliwość, troska i zaangażowanie, istnieje duże prawdopodobieństwo, że to znak ziemi. Jeśli zauważysz lekkość, ciekawość i częste rozmowy, które rozpalają Twoje zainteresowanie, prawdopodobnie to znak powietrza. To objawienie pomaga zrozumieć, w jaki sposób ta osoba łączy się z Tobą. Znaki ziemi okazują miłość poprzez obecność i konsekwencje, podczas gdy znaki powietrza robią to poprzez komunikację, wymianę myśli oraz stymulację emocjonalną i intelektualną. Połączenie energii tego znaku z Twoją energią osobistą wytworzy harmonię i równowagę. Niezależnie od tego, czy będzie to powietrze, czy ziemia, najważniejsze jest odczuwanie czułości, uwagi i pragnienia wspólnego budowania chwil, z pełnym zrozumieniem, że to więź o głębokim duchowym znaczeniu. W nadchodzących dniach obserwuj, jak ta osoba się zbliża. Jeśli zauważysz stałe gesty i pewność w każdym działaniu, to prawdopodobnie ziemia. Jeśli zauważysz entuzjazm, inspirację i lekkość, to prawdopodobnie powietrze. Oba przejawy są przejawami prawdziwej miłości, wysłanej przez Wszechświat. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że nie jesteś sam w tym procesie. Jest duchowa opieka, która prowadzi każdy szczegół, przygotowując idealny moment, aby wszystko wydarzyło się w najlepszy sposób. Jeśli wierzyłeś, że prawdziwa miłość nie jest na twojej drodze, ta wiadomość przyszła, by zmienić to przekonanie. To, co nadchodzi, jest żywym dowodem, że Wszechświat nagradza szczere serca. Krok po kroku ta osoba zacznie pokazywać, jak bardzo ceni twoją istotę, a ty, gdy to zauważysz, będziesz już zaangażowany w miłość, która przynosi spokój, zaufanie i bliskość. To nie jest tylko przelotna namiętność, ale budowanie więzi dusz. Aby potwierdzić, że otrzymałeś tę wiadomość, wpisz w komentarzach: zasługuję na prawdziwą miłość. To działanie umacnia twoją energię i przyciąga boskie potwierdzenie tej miłości. Aniołowie kończą to objawienie słowami: wkrótce będziesz zaskoczony osobą, której nigdy się nie spodziewałeś, a która zakochała się w tobie. Zaufaj, przyjmij i pozwól, aby ta historia rozkwitła w twoim życiu. Amen.